Czuję się w połowie niedobrze. O, dopiero zrobiłem jej dobrze. Wracam do domu, bo zarywam drugą nockę. I tak umieram, no to po co mi ten pośpiech wtedy? Po nowym roku będę kimś i zrobię głupie rzeczy, by zapomnieć o tym wszystkim. Nie wpadnę w płacz i nie będę więcej krzyczeć. Bla, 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 bla. W oczy zajrzyj weź, no i zobacz, kto w nich jest. To dziewczyna z parasolem, bo poprzednio padał deszcz. W tych oczach nie ma łez, łezki i już tu nie będzie jej. To, co ujrzą pierdolone, to zmieniają w pleśń. W dłoni masz kwiatki, w dłoni masz narcyz. Weź mnie ogarnij, bo dobrze mnie znasz i wyrosłem w twoim ogródku wtedy, że narcyz. A tam chciałaś mnie zakopać kiedyś. Jej narcyz. Ja. Dalej pod nogami błoto, tulipany robią krwotok, tulipany są podobne, tulipany robią botoks. Schowaj twarz, ty idioto. Dzisiaj nie chcemy rozmawiać. Tyle, że nie chcę być jak inne kwiatki, takie, z których często odrywano płatki. Nie szukam przyjaźni, miłości czy koleżanki. Jestem tym mistrzem, stary, ciąg nieszczęśliwych zdarzeń. Dobrze, że nie znasz prawdy, choć mam kontakty z klany. W oczy zajrzyj weź, no i zobacz, kto w nich jest. To dziewczyna z parasolem, bo poprzednio padał deszcz. W tych oczach nie ma łez, łezki i już tu nie będzie jej. To, co ujrzą pierdolone, to zmieniają w pleśń. W dłoni masz kwiatki, w dłoni masz narcyz. Weź mnie ogarnij, bo dobrze mnie znasz i wyrosłem w twoim ogródku wtedy. Narcyz. A tam chciałaś mnie zakopać kiedyś. Jej narcyz. W dłoni masz kwiatki, w dłoni masz narcyz. Weź mnie ogarnij, bo dobrze mnie znasz i wyrosłem w twoim ogródku wtedy, że narcyz. A tam chciałaś mnie zakopać kiedyś. Jej narcyz.